Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w League of Legends. Dzisiaj sobie ciśniemy Nasusem, ale nie na topie, nie, nie, ciśniemy nim do dżungli. Także jeśli chodzi o dżunglę, to zaczynamy dosyć standardowo, czyli maczeta i piciu. Okej.
If it is your wish.
That Nasus skin is awesome. E, tak, mam tutaj ładnego skina. E, dzięki, dzięki, dzięki. Nasus Policjantka dziewięć. Hehehe, who let the dogs out. No i dobra, przedstawię wam mniej więcej Nasusa w dżungli. Tutaj są takie piki, jest taki mały mirror, tutaj Thresh i Nasusy.
Angel.
E, ale tak, co do dżungli, w dżungli maksujemy E. Nie, gdybyśmy chcieli maksować Q, e, to tą dżunglę byśmy robili tak długo, że po prostu Nasus w dżungli byłby niemożliwy. <laughs> Więc po prostu no, nie jest możliwe maksowanie Q. Więc no, e, nie opieramy się tak bardzo na e, właśnie damage'u z Q, bardziej opieramy się na utility. Jesteśmy troszkę jak Nautilus w dżungli, coś ten deseń, nie? Czyli jesteśmy dosyć tankowaci, robimy tutaj jakieś slowy, cyceki, obniżamy armory, nie? Ale sami w sobie nie robimy aż tak tons of damage, jak to Nasus robi na topie. No ale to myślę, że normalne, zresztą jungler powinien być dosyć tankowaty. E, najlepiej, oczywiście. Chociaż to za, wiadomo, fiddlem też można coś ugrać. Ale dobra, Nasus, jak wiecie, tutaj mają fajną pasyweczkę, czternaście procent bonusowego lifesteala, także dzięki temu też przyjemnie się jungluje. Dzięki E, zobaczycie, jeśli będziemy maksować E, to dżungla będzie sama się robiła za nas. E, dzięki. <laughs> Tak. Już, już tutaj nie pomagę, panie Olaf. Dobra, jest tutaj jedno, teraz drugie. Widzicie? Dużo hapeków mi zostało. Całkiem okej. Także tak przyjemnie się robi dżunglę tą, tym Nasusem. Ja, o, może dostanę, no to taki hard pull.
Mistress.
Powiedzmy, że hard pull, nie? <laughs> Ale okej, niech będzie. Zostawię sobie smite'a na później. Okej. I ciśniemy sobie teraz na duszki. Jako drugie możecie wziąć Q, ja bym proponuję W. Po raz kolejny ktoś u mnie wyszedł. W poprzedniej grze właśnie też miałem Livera i byłem mimo wszystko legendarnym Nasusem, nie?
Never ending.
No ale nie chciałem wam pokazywać gry, jak jestem połowie na topie, a połowie na... Yy, na tym tym. A połowę w dżungli. Wyszła taka troszkę lipa wtedy. A tak mi dobrze szło, miałem trzynaście dwa ileś tam asyst. Yy, tak. Ja będę musiał tutaj chyba przypilnować tego mida, chociaż za chwilkę. Jeszcze to będę junglować, nie? Co jest z tą nidalką? O, już tyle czasu próbuję coś nagrać. Tyle gier już rozegrałem Nasusem i wciąż nie mogę nic nagrać im. A ich Nasus kampi na tym bocie. Nadal. Ojej, a oni nadal dają się zabijać, co gorsze, nie?
I ciągle liverzy, co się dzieje? Może nie wiem, są jakieś disconnecty, problemy albo coś, nie wiem, ale po prostu już... No jest niefajnie troszkę. Że muszę ciągle to nagrywać jeszcze... Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, jako drugie maksujemy W. Żeby mieć super wykokszonego slowa. Slow Nasusa jest naprawdę jeden z, to jeden z lepszych w grze. Chyba był najsilniejszy, dopóki nie wyszedł Thresh. Mam takie wrażenie. Cześć Nasus. Mm, ja tutaj jestem hybrydowym Nasusem. Dobra, ja teraz to spróbuję nagrywać mimo wszystko. Może znowu wygramy. Mimo, że mamy, mimo, że z liverem, nie? No tutaj jakiś stack mały wpadnie. Okej. <laughs> Ej, to jest całkiem nie, najgorsza technika. Zobaczcie, jesteśmy w dżungli i tutaj puf. I lecimy sfarmić mida, nie? Hajs się będzie tak zgadzał. Zobaczcie, to to samo się zrobi. Tutaj sobie sfarmimy coś małego. A, sobie sfarmiłem, nie? No, nie zapowiada się, żeby Nidalka na razie wracała. Więc mogę to troszeczkę spuszować i nikt się nie obrazi chyba. O, będę mieć szósty przed tobą, Lux. Więc bój się lepiej. Nasus w sumie na midzie to nie... Chociaż nie, to jest zbyt... E, ta linia potrzebuje romu, ale fajnie Nasus e, na midzie może sobie spokojnie pofarmić, na topie można go zgnębić. Chociaż to też zależy. Ja tutaj z tego Q bardziej staram się e, robić jak najszybciej tą dżunglę, ale możemy też stakować i przy okazji, to wiadomka. Dobra, zobaczymy, może wygramy tym razem czterech na pięciu i to nagram. Najwyżej będzie taki hybrydowy Nasus trochę w dżungli, trochę na midzie, co? <laughs> Bo poprzednia gra naprawdę, byłem, wtedy miałem Galio na topie Livera, nie? A tak fajnie mi szło i wygraliśmy tą grę. Mm. Także teraz spróbuję to. E, spróbuję to komentować do końca. Może będzie fajna gra. Łop. Dawaj. Dobra, mamy już szósty. Jakiś stack. Dobra, teraz potrzebujemy ultima. Okej. I co, ja mam być naprawdę do końca gry na midzie? <laughs> To wtedy bym maksował Q generalnie. Okej. Let's hitujemy. Dobra, i spadam. Spadam po jakieś itemki.
Dobra, Lux widzę, że też się wraca. Okej, wracamy. Miderzy wracają teraz, nie? <laughs> O, man, pięćdziesiąt trzy minionki. No trochę otwarmię wszystkich.
There for grace.
Ale to wiadomo. E, nic wielkiego. Dobra, weźmiemy sobie takie budki i lecimy na mida. <laughs> O, man.
If it is your wish,
Może to nie jest taki najlepszy pomysł, skoro jestem... A, zresztą będzie śmiesznie przynajmniej. S S dwa. No nie, nie mogę gankować, no, jeśli zostawię mida, to też nie będzie zbyt fajnie.
tread.
Zresztą farma na midzie jest na tyle duża, że nie opłaca się jej zostawiać, nie? To jest taki mały problem.
Do not try.
No i tutaj będą właśnie zabijać moich. Dobra, zobaczcie. To się samo robi praktycznie, nie?
Never end.
No, to jest moc Nasusa. Dobra, jest blue. Teraz chciałbym go nie oddać ich Nasusowi, więc ja go sobie jak najszybciej wezmę. Tak, warduj jak i tak do was nie przyjdę.
Do not try my patience.
No mój team już tutaj jest zły, no ale nie ma się co dziwić.
It is never end.
Ja mam tutaj ciężko, bo ja mam znowu Livera i znowu próbuję nagrać Nasusa wam. No, goddammit, po tylu latach. E, powodzenia.
If it is
Ona ma siódmy, ty masz pierwszy. E, tak. Życzę udanej walki. Dobra, ja wezmę sobie... Robię dalej dżunglę, jakby nigdy nic. Nothing to do here.
divination by
<laughs> Zobaczymy, czy ona naprawdę wróci. Czy to tylko taka ściema.
where angels fear to tread.
Dobra, wraca faktycznie. To ja maksuję w takim razie normalnie jak jungler W. E, dobrze. Tak, ale teraz mogę coś pogankować wreszcie. E, zaraz padniemy na bota, tylko nie wiem, co on sobie tutaj robi. Nie powinien tak wychodzić hardkorowo, skoro jest sam.
Death is a space.
E, także tak. Jest średniawo, ale ciągle są szanse. Tym bardziej, że teraz jestem troszeczkę nafidowany. Jakiegoś tam gankora zrobimy. Dawaj.
Yes, summoner.
Incoming! Iu.
Ale ktoś się ze mną bije? Bij ich, bij ich, bij ich, stary. O dobra, ja tutaj tego nie przeżyję. Ale dobra, no spróbujcie ich pozabijać tutaj. Aha, ich nasz też ma czwarty level. No to trochę średniawo. Nie jest zbyt uzdolniony. Ale żeby tylko ten typek zgarnął killa. No zgarnij, a ty... A ty to tam wiesz. Dobrze. I teraz ucieknij. Mm. Takie rzeczy się unika, stary. Ale przynajmniej Nidalee sobie spokojnie pofarmiła. <laughs> e, także jest średniawo, jak widzicie. Ale mam nadzieję, że jakoś to i tak nam wyjdzie. E, teraz tak. Składamy sobie tutaj Aegisa.
I go.
Przynajmniej próbujemy. Czy to się opłacało to, co teraz się stało? E, myślę, że nie. Myślę, że nie bardzo, ale... A jak tam w farmie chyba ostro przegrywamy? No, ostro, Nidalee ma dwanaście minionów. Hmm. Bywało lepiej. <laughs> Demacja.
Yes.
To lepiej cofnij już, bo nic nie zrobisz. No i dobra, i teraz jestem przez całą grę mid, top, na, mid, Nasus, what the fuck? First time Varus, dzięki, stary.
There, for grace, I
Nie wiem, czemu ona nie cofnie, przecież ona zaraz padnie.
do not try.
Nie, ona powinna cofnąć i jakoś, no dobra, może być. Jakieś dorany teraz musi defensywnie pójść, bo ona po prostu jest napyknięcie dla Lux. Lux ma przecież takiego bursta, nie?
Life is part of a cycle. Yours.
Mm, tak, no excuse. No. Dobra, już tam biegnę.
I
Dobra. Przynajmniej się flashnęli i nie zabili moich, także jest dobrze. Jest dobrze. No nie ma tutaj Lux.
where angels
No ona jest troszeczkę nafidowana, ale odstaje w farmie od Nasusa. <laughs> No przynajmniej tyle, co? Dobra, niech sobie Nidalee trochę farmi i może mamy jeszcze jakieś szanse.
their death awaits.
Ale jak to wygramy, to znaczy niezależnie, jeśli to będzie jakaś zacięta gra przynajmniej, a nie Surrender dwadzieścia, to wrzucę, bo już po prostu tysiąc razy próbuję nagrać Nasusa. I albo gra za długa, albo liver i głupio pokazywać, albo przestaję komentować, albo coś ciągle. Tutaj Lux chce ją zburstować, widzę, także ja tutaj spróbuję wbić w nią. A nie ma jej, okej. A jest na bocie.
Do not try my patience.
Dobra, ja tutaj dam jej slowa, stary. Dobrze, i wziął killa.
It is never ending.
No, także jest dobrze. Mamy wciąż szansę. Dobra, do boju, do boju, panowie. Oj, Varus. Chociaż nie, ten Nasus e, nic nie zrobił. Okej, także spoko. A, nie ma co płakać. Misiaki. Dobrze nam idzie.
Nothing.
Jest tylko siedem osiem. Ja jestem nafidowany, bo mam spoko farmę, mam jakiegoś jednego kilka. No, Lux jest też nafidowana, ale to już tam <laughs> bywa.
Their death.
Dobra, weźmiemy sobie teraz Aegisa i teraz idziemy w bardzo fajny item Locket of the Ion Solari. E, bardzo lubię ten itemek, szczególnie jest dobry e, przeciwko postaciom, które mają takiego bursta, żebyśmy mogli e, zasłonić się, zasłonić całą swoją drużynę. Także to jest bardzo fajne.
There, for grace I go.
Będzie dobre te, na tą grę, przy, na przykład Lux wali ulta, nie? A ja wtedy pyk, Locket. No i trochę damage'a, nie? Wiadomo, że to nie całe stankuje. E, cześć.
Your soul.
Mm, tak. Oj, ci ludzie. Dobra, lecimy obronić tego mida. A spróbować obronić, nie? Zobaczymy, co z tego będzie. Bo niekoniecznie możemy to obronić. Chociaż powinno się udać. Dobra.
If it is your
Przynajmniej nie padł mid lane. O, tutaj gonią Thresha. To było na tyle. O. Nie, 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 proszę, nic nie rób. Dobra, ja ich tylko zeslowuję i tyle.
yes, summoner.
O, i spokojnie, spokojnie. Jak na wojnie. No. Dobra, ja wezmę sobie teraz Redzika, może coś pogankujemy. Pomógłbym na topie, ale top sobie radzi, zobacz, jeden jeden, no dobra, nie radzi sobie. W sensie chyba dostał ganka raz. Także myślę, że sobie, ale obczajmy po prostu minionki. No jest w miarę wyrównany. Niby mógłbym jakiegoś ganka tam zrobić. Ale boję się o tą Nidalee, bo ona zaraz padnie, ja po prostu chcę... Widzę, że wiesz, wyskakuje im Nasus, a jest tutaj w okolicy, to zaraz szybki slow poleci na niego i jakiś tam disengage.
If it is your
Na przykład teraz, nie? Dobra, tutaj go nie będę bić oczywiście. A, ten już go slowował, to niedobrze. O dobrze, niech sobie to Nidalee zwarduje. Niech nie wpadnie w nic.
where angels fear
Dobra, ja sobie tutaj zobaczę. Zajrzę się ma Nasus. E, Co tam? Nie ma Nasusa. A, Nasus jest tam, okej. Okej, okej. Może coś na bocie zdziałamy?
it is never
Jakaś próba... No, coś tego jest? Dawaj. No i elegancko. Ale wow, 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 Lux. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Jak coś, to postaram się go zasłaniać. Chodź no tu. Dobra, damy mu slowa.
There.
Nie, nie bij się. Czemu ty się bijesz, stary? W sumie... W sumie to przyszła Nidalee, teraz nie? Możemy coś działać, dobra? Nie, nie umieraj. Aj, umarł. Aj, niedobrze. Dobra, weźmy tą wieżę. Weźmy tą wieżę i puszyjmy. Lol, zobaczcie, jaką mam farmę junglerem. Powiedzmy, że junglerem oczywiście, nie?
Your soul.
Dobra, jak najszybciej wziąć wieżę i jeszcze smoka, nie? I teraz lecimy tutaj. I widzicie teraz, jak e, szybko fale minionków się bierze za pomocą E? Dlatego maksujemy.
Do not try my patience.
Nasus też jest dobry do robienia smoczków. Może je spokojnie tankować tutaj. Potrzebujemy tylko jakiegoś D P S-a, żeby go nie robić sto lat.
I
No i pyk. Dobra. No, także zobaczcie, w killach jest teraz w miarę równo. Mamy smoka, mamy wieżę, także wyszło nam całkiem spoko to.
soon
No, i ciśniemy dalej, nie?
will be nothing.
Mm, teraz wiecie co? Spróbuję pomóc na topie. No, trzeba, trzeba teraz cisnąć tego top lane'a. E, spróbuję przejść tędy.
Their death.
O, zobaczcie, tak, tędy tymi krzaczorami przejdziemy się. Aczkolwiek on jest pod wieżą. A ja na razie nie mam ulta niby. No, zobaczmy, zobaczmy sobie reda, nie? Aczkolwiek mam dwa ka golda, zobaczcie, ile można za to kupić. O.
Try.
Aj! A już chciałem, nie? No już tutaj liczyłem na jakiegoś fajnego steala. Mm, niedobrze, niedobrze, niedobrze.
It.
Dobra, to wiesz co, ja po prostu wrócę. E, ile to cudo kosztuje? dwa tysiące. A nie, to sto trzydzieści golda to można wyfarmić i kupić od razu cały item.
If it is your
No, na topie się szczególnie nic teraz nie dzieje, nie? Przy okazji zobacz, stakuję sobie Q, także zawsze jakiś tam damage wpadnie. Niewielki, ale zawsze, zawsze coś, nie? No ale mówię, nie możemy maksować Q, bo to by było z, z, za długo byśmy robili dżunglę, a jeśli byśmy maksowali je jako drugie, to nie mielibyśmy ganków.
angel,
I to było też lip, lipa straszna. O ty, o ty, o ty, o ty, o ty, o ty, zostaw moją wieżę.
I go.
No. Dobra, ja tutaj zostanę na chwilę. A już mam na cały item. Ale wiem, że Lux zaraz po prostu może wziąć tą wieżę. Mm, tu jest Nasus ich, zobacz. Nie, nie mogę się teraz wycofać.
There, for grace, I go.
No, ale dostaję ta Nidalka. Dobrze, ładnie tutaj. No, na razie proponuję się nie bić. Kurczę, jeszcze mam tyle golda.
Their death awaits.
No dobra, teraz nie mam wyboru. Chociaż... Dobra, ja tutaj jestem dosyć tankowaty, także wytankuję. No, i dwa kile. No. No, mimo że liver na początku, zobaczcie, jak teraz nam ładnie idzie. Ale teraz to ja na sto procent wracam. No, ta gra nie jest taka epicka jak poprzednia.
If it is
No, niestety, ale jej nie nagrałem do końca. Wyłączyłem nagrywanie, żeby nie zaśmiecać sobie dysku. No, ale myślę, że też jest całkiem okej. Dobra, ale jako drugi item proponuję sobie teraz zmaksować e, to do Bulwarka. Także będziemy mieli, będziemy tak kosmicznie tankować, już jesteśmy, nie? Bo zobaczcie, jakie mamy resy, trochę H P. I tam jeszcze potem złożymy sobie coś na damage, ale damage głównie przy okazji stakujemy sobie z Q.
do not try my patience.
Także jest elegancko. Zawsze jakiś tam damage spadnie, no bo zobacz, spamujemy, będziemy tym później spamować w lejcie i tak co chwila po czterysta, bo złożymy sobie jakiegoś shina, nie? Także całkiem przyjemny damage za friko. Dla mnie okej. Jest takie coś. Nidalee, w sumie zabrałem Nidalee blue buffa, myślałem, że ona ma, ale teraz mi się przypomniało, że jej się przecież skończy.
Life is part of a cycle.
A i możemy robić też takiego trika, że pyk i za, jak już idziemy, to sobie zestakujemy dwa przynajmniej. A tam są jakieś crazy teamfighty, ale poczekajcie trzydzieści sekund, no. Albo dobra, nie ma wyboru. No. Aczkolwiek ja bym chciał tego red buffa, on mnie tak kusi. A Varus jest na e, bocie i to tak dosyć hardkorowo. Moim zdaniem wracaj, bo już idę do ciebie. Aha, tutaj ci też wszyscy wracają, okej. Dobra, przynajmniej Nidalka została.
There will be nothing.
E, przy okazji powiem wam, że moje runki to e, czerwone pod attack speed, żółte, niebieskie armor, magic resist e, i duże to quinty pod movement speed.
Life is
Także tons of movement speed mam dosłownie.
is over.
Ale uwielbiam na junglerach mieć po prostu e, tyle movement speeda i po prostu jestem wtedy wszędzie.
Yes,
To jest coś pięknego. Okej. Właściwie to mogę się zaraz już wracać, a Nidalka nie ma many. No, mogłem jej oddać tego blue buffa.
where angels fear to tread.
Dobra, ja tutaj jestem. Okej. O, panie Nasus, panie Nasus. Dawaj. To jest moje.
Nice steal, przynajmniej małych. <laughs> O ty, o ty, o ty. Dobra, daliśmy mu O P slowa Nasusa. No i dobra, i kill dla Olafa wpadł, miło. Myślę, że miło. Zobacz, już ten slow slowuje do dziewięćdziesięciu pięciu procent.
Is your will?
dziewięćdziesiąt pięć procent slowa. Także y, Thresh ma teraz dziewięćdziesiąt dziewięć, także już jest drugi, jeśli chodzi o Nasusa. Ale i tak, całkiem nieźle. A, już nie ma nic, dobra.
Do not try my patience.
Pykniemy tutaj E. Wiesz co, już chyba jest, no, jest kasa na bulwark, także wezmę go sobie. X D D. Oh man.
Grace.
Dobra. Uciekaj, uciekaj, ja tutaj... Nie, dobra, nic. Nothing to do here. Dobra, chyba że tak. To przynajmniej coś zeslowuję, pobiję. Albo i ucieknę nawet, chociaż nie. To akurat wątpię.
Anvil.
Ale dobra, jest tutaj jeden kill i jest drugi. A dobra, jednak drugi mu uciekł. A on jest sam tutaj, to nie ma, nie, nie da rady niestety, Warusik. No tutaj daliśmy się połapać, nie? I zobaczcie, już jest szesnaście piętnaście, trzeba unikać takich akcji. Ale dobra, mamy już super ważne dwa itemki. A tutaj wieża padła. No żeby przeciwnicy się tutaj nie podnieśli. Byłoby miło. I zobaczcie moją farmę, naj-, największa w grze nadal. <laughs> Spoko. Jako drugie, e, składam sobie zazwyczaj, e, to. To mi daje, zobaczcie. Jest redukcja C C-ków, Tenacity daje, czyli, e, dzięki temu nie muszę kupować merców, bo i tak mam, mam jeszcze masterki na, e, crowd control, żeby je zredukować, plus jeszcze ten item i to już mi daje wystarczająco dużo. O, ładnie. Także smok za trzech nie worth it. Za dwóch można powiedzieć, że taka okej. W sensie takie, no... Prawie równo. Dube Baron, no możemy. Tak, ale to musimy odpuszować. No to dawajcie, jazda, jazda. Mamy Pink Warda, to zdecydowanie możemy zrobić go. Ja zaraz będę miał też ulta, więc spoko. Nasus jest dobry właśnie do robienia barona. Bo ja go mogę jakoś, jakoś tam wytankować w miarę. Także tutaj jesteśmy w miarę bezpieczni, w miarę za friko baron praktycznie.
Will
O, ja tu muszę tego smite'a uważać. Dobrze. Lux walnęła za wcześnie swojego ulta.
there for grace.
I go.
E, takie coś jest dobre, jeśli bym spanikował. Gdybym spanikował i odpalił szybko smite'a, to zestylowałaby go, ale ja przewidziałem, że zrobi za mało damage'a i dzięki temu, wiecie.
Where tread.
Dzięki temu jest nasz Baron. Nadal. Ale Lux jest naprawdę jedną z lepszych postaci, o ile nie najlepszą, jeśli chodzi o K S-owanie baronów. Bez smite'a.
Yes, some.
No i okej, bierzemy. Moja wieża. <laughs> Wow, znowu liver, znaczy taki, wiecie, czasowy i... I znowu chyba uda nam się wygrać, także elegancko myślę. Dobra, zobaczmy red buffa, czy jest faktycznie. Ale dobra, oni widzę, że chcą koniecznie zrobić coś głupiego. No oni muszą, muszę zrobić coś głupiego. Dobra, także ja odciągnę tą Caitlyn z teamfightu, nie? Dobra, nara Caitlyn. I teraz spróbujemy się klepać z nimi tutaj.
Enemy
No dawajcie, dawajcie. Zobacz, co robi Varus, nie? <laughs> Varus teraz, yy, pora, pora na smoka.
Yes.
Zobacz dalej Varusa, co on robi. No ten typ jest niemożliwy po prostu. <laughs> Tutaj jakiś najdłuższy teamfight yy, wszechczasów, a on, yy, tak.
And is my
No zobacz, nadal jest ten teamfight, a on nadal nie wziął tej wieży. Wow, udało mu się po dwóch minutach chyba wziąć tą wieżę, nie? Dobry typek.
There.
Ja już nie mam many, także to było na tyle, moi drodzy. Tu jest Lux. Ale dostałem za dużo slowów chyba. Ale spróbuję ją pogonić.
An ally has been slain.
It is never ending.
No, man. No, nie dali. Nie mam już many praktycznie. Nie, dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Grace.
Dobrze, przynajmniej tyle. Dobra, nas, ten, e, Varus wreszcie wziął coś. Gdybyśmy mieli wcześniej e, jakiegoś tutaj D P S-a, no to byłoby o wiele prościej to by już skończyć te teamfighty, nie?
Yes, some.
Gdyby był z nami, to byśmy ich rozwalili, byłoby pięciu za zero, albo tam coś w podobie i tyle, nie? E, dzięki.
Destroyed a turret.
Dzięki, panie Thresh. No, ulti na Thresha jest słabe moim zdaniem, ale zeslowuję ci go.
Is your
Tutaj walniemy E. Niech Caitlyn w tym stoi, nie? Przynajmniej dostanie sporo damage'a. I dobra, o, jest top. Dobra, to teraz cofka. Proponuję cofkę.
Już zebraliśmy sporo tego golda, przydałoby się nam e, trochę odpocząć moim zdaniem. No i spróbuj mi tylko przerwać recall, no.
Their awaits.
Masz szczęście, stary. E, ile kosztuje to? Mm, drogi item się z tego zrobił. Dobra, to w takim razie idziemy dosyć standardowo. Czyli pyk, pyk, to sobie sprzedam. I teraz potrzebuję Sheena. Sheen jest najważniejszym itemem na Nasusie. Może nie w dżungli, w dżungli dajemy sobie radę bez. E, ale, ale na Nasusie jakimkolwiek, na przykład na topie, nie, to to jest mistrzowski item.
Do not try.
Także to trzeba złożyć. O, i wtedy jest Tons of Damage. Niech to mi dali. No dacie tego blue buffa?
I bring
Nie, bo za to, że wychodziła... Nie, nie dam ci. Chciałbym jeszcze sobie tutaj w miarę szybko spróbuję ponasta- jakoś nastakować, nie? Te Q. Chociaż troszkę.
life is part of
Ale już trochę tego za friko damage'a mamy.
your is over.
Szczególnie teraz jak jest blue buff, to szybko się stakuje.
Where
No i zobaczcie, tutaj już jakieś akcje Olaf sam od odwala. No dobra. Już niech mu będzie, niech mu będzie, nie? Yy, tak.
I go.
A Varus. Dobra, już jest w ogóle i tak surrender, także ja sobie wbiegnę i zrobię coś śmiesznego. Nie, nie zdążę nawet. No dobra. Także to była dosyć taka y, śmieszna gra. Byłem Nasusem na midzie i w dżungli, także <laughs> tak może zatytułuję nawet ten odcinek. No dobra, także widzimy się w następnych. Cześć, trzymajcie się ludziska.